Cześć wszystkim, zadanie 20 z egzaminu 2021 próbnego. Mamy etan, eten i etyn, czyli mamy taki, taki i taki. Dopisujemy wodory. Dobra. W cząsteczce etenu orbitalom walencyjnym atomów węgla przypisuje się hybrydyzację. No to chyba znacie, tak? Ilość wolnych par elektronowych na atomie centralnym 0 plus ilość podstawników. Tu mamy 2, tu mamy 1, czyli 3, wynik 3 w SEPRO. No jak jest wynik 3, no to mamy hybrydyzację sp2, jakby nie patrzeć. Także zaznaczamy podwójne wiązanie w cząsteczce powstaje w wyniku uwspólnienia dwóch czterech elektronów.
Wiesz, co to znaczy?
No to podwójne, no to są 4 elektrony, jakby nie patrzeć. Cząsteczki etynu są liniowe albo trygonalne. Oczywiście są liniowe, ze względu na to, że tu mamy hybrydyzację typu sp, podobnie jak wyżej. Tylko że tutaj mamy wynik 2 z SEPRO. Wraz ze wzrostem długości wiązania rośnie, maleje. No to zobaczmy sobie, długość wiązania maleje w stronę etynu. No i jak maleje, to energia rośnie, tak? Czyli długość wiązania wraz ze wzrostem długości wiązania, no, czyli w tą stronę maleje. Czyli maleje. Także od całe zadanie.